Szczęść Boże, dzień dobry. Tak jak obiecałem, chciałbym zacząć warsztat z ikoną Trójcy, ale zanim to zrobię, chciałbym przede wszystkim powiedzieć kilka słów o samym, samej technologii ikony, duchu ikony, tak jakie ja mam do tego podejście. Od wielu lat, od siedmiu właściwie gdzieś tam zaprzestałem takiego nagrywania tych części może duchowych, może bardziej takich doświadczalnych w ikonie, których ja doświadczam osobiście i po co ja w ogóle ikonę robię. No, miałem doświadczenia trudne w tej sprawie, zostałem skrytykowany dosyć mocno, że tam nie jestem teologiem i tak dalej, i tak dalej. Więc to, co będę mówił, to nie jest wykład teologiczny, a takie moje wewnętrzne doświadczenie, pracując nad ikoną czternaście lat. Najpierw chciałbym się zwrócić przede wszystkim do ikonografów, do tych, którzy pracują nad ikoną, którzy lubią ikonę, którzy też lubią przed ikoną się modlić, czy, czy w jakiś sposób po prostu odczuwają ikonę w dobry sposób. Chciałbym tutaj powiedzieć o tym, że bardzo niebezpieczną rzecz, bardzo niebezpieczna rzecz się pojawiła i ona może się już pojawia od lat. To jest takie przedziwne naparzanki ikonografów, którzy przeczytali tam jakąś jedną książkę, coś tam sobie, sobie podumali i głoszą jakiś, jakiś kanon taki, który, który jest strasznie zamknięty i powoduje wiele stresu. Głoszą też tam różne, że tutaj ta ikona, ona tutaj nie ma ręki, tutaj tam to jest krzywo, a tutaj tu, tu jest inna technologia zastosowana, w związku z tym to już nie jest ikona kanoniczna i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym tutaj się odnieść do tego i jakby wyjaśnić wprost styl ikony, czyli to, jak ją malujemy, jak ją piszemy, malujemy, pochodzi z sztuki hellenistycznej i styl, chodzi mi tutaj o zachowanie technologiczne, czyli wydobywania szat, sposobu wydobywania szat, sposobu wydobywania ciała, części cielesnych, tego, że ikona ma złoto, co, co to oznacza. To wzięło się z dawna i tego, tego nie zmieniamy. To w technologii jest niezmienne i to jest pewien rodzaj kanonu. Mamy też sposób przedstawienia postaci, czyli chodzi mi tutaj o kontur tej postaci, także na przykład aby uzyskać Matkę Bożą Hodegetrię, czy uzyskać ikonę tam, nie wiem, Eleuzę, czy Pantokratora, musimy zastosować pewien wzór postaci, przy czym nie ma powiedziane, do końca, jak to ma być zrobione. Jest zrobiona technologia, tak? Musimy zastosować technologię, która jest technologią dawną i ona, będę próbował albo w następnym wykładzie, albo jeszcze w tym próbował wyjaśnić, dlaczego ta technologia jest taka, co ona daje nam. Musimy zastosować technologię i musimy zastosować dany wzór postaci, ale to, jak to wykonamy, już jest otwarte i dlatego bardzo mi się nie podoba to, że ludzie zaczynają dzielić ikony na no tutaj są te współczesne interpretacje, a tutaj są dawne i one są takie fajne. Te współczesne, no to tak nie wiadomo, co z tym zrobić, czy to w ogóle jest ikona. Nie podoba mi się ten podział i, i on jest błędny. Uważam, że jest błędny. Dlaczego? Dlatego, że najważniejszą częścią ikony jest zachowanie technologiczne i technologia. A dlaczego technologia? Bo ta technologia ma za zadanie opisanie danej apostazy. I, i, i tyle. Chciałbym się tu, żeby nie był gołosłowny, chciałbym się oprzeć o doktorat, świetny zresztą, świetna praca, trochę trudna do czytania ze względu, jak się nie zna języka teologicznego czy filozoficznego, to potem troszkę trudno jest go czytać, ale doktorat jest świetny. Doktorat pani Joanny Marii Korneckiej z dwa tysiące osiemnastego roku, który, który jest taką rozprawą doktorską na temat pozytywnej teologii ikony w oparciu o Teodora Studyty. I to jest właściwie no, takie niesamowite. I pani Joanna tutaj w pojęciach, czyli w, najpierw w doktoracie tłumaczy użyte pojęcia, mówi takie coś, znaczy się pisze takie coś. Napisała takie coś. Ważne są też te określenia, które grupują się wokół starej heleńskiej sztuki techne, w której od początku do dziś wykonywane są w kościele ikony. Techne jeszcze przed wcieleniem się Słowa Boga służyła graficznej opisywalności bytów, tych, co istnieją jako stworzone i podlegają oglądaniu. Według niezmiennych jej reguł na każdej ikonie widoczna jest hipostaza przedstawionego poprzez nakreślenie podobieństwa w niej zawartego. Nigdy zaś nie jest tu przedstawiona natura przedstawionego. Jeszcze jedna mało dziś zrozumiała zasada techne. Na ikonie żadna właściwość duszy nie odbija się w zewnętrznym wyglądzie przedstawionego, co znaczy, że każdy nakreślony jest opisywany graficznie w stanie apates.
No to taki trudny język jest trochę i też, też go może trudno na prosty język przełożyć. Ale to, co jest najważniejsze w ikonie, to właśnie technologia, techne. I to od techne idziemy do duchowości, bo tym techne wyrażamy to, co jest duchowe. A co jest duchowe i co jest najważniejsze w ikonie, to światło. W każdej sztuce jest w jakimś tam stopniu ważne światło, tak? Bo my manipulujemy światłem po to, żeby wydobyć postać. I, i ikona ma tą specyfikę, że pracujemy jakby troszeczkę w drugą stronę niż, niż technologia olejna czy, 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 czy inne, czyli my wyprowadzamy z najciemniejszych form, idziemy do najjaśniejszych form i uwaga, często idziemy przeciwnością kolorów. Nie idziemy kolorami naturalistycznymi, co też pokażę w, właśnie w ikonie Rublowa. I sama technologia jest tutaj bardzo ważna, żeby pozostawić tą technologię, nie, nie kombinować tutaj i nie, nie ten. Bardzo często można zobaczyć ikony spłaszczone, czyli takie formy, które, które nie wydają tej technologii, nie używają tej technologii i one, one robią wtedy coś takiego, że mamy płaskie twarze. Zresztą ikonografia rosyjska w swoim rozwoju doszła do takiego momentu, w którym zaczęła przedstawiać twarze płaskie, takie bardzo jasne, białe wręcz i które nie mają, gubią gdzieś tego ducha właśnie wydobywania z ciemności, wydobywania z tego. Dlaczego wydobywamy z ciemności i dlaczego to tak się dzieje, to już w następnym wykładzie. <coughs> Mam nadzieję, że to, co powiedziałem, że technologia, czyli nauka technologii, kochani ikonografowie, kochani uczniowie i wszyscy ci, którzy gdzieś tam ikonę lubią, to nauka wykonania perfekcyjnie danej technologii powoduje, że malujemy ikony, które są, które wyrażają ducha ikony, dają nam ten początek patrzenia jakby do nieba. To nie sposób przedstawienia postaci, to nie sposób malowania twarzy, a zachowanie technologii. Bo to ta technologia nadaje pew- ducha ikonie. I od technologii się zaczyna. Nie zaczyna się od tego, żeby tam krzyczeć i wołać o to, co często jest u ikonografów, że ta ikona wyraża, ten kolor wyraża, tamto wyraża, tamto wyraża. Tak, oczywiście kolory są przypisane pewnym rzeczom, pewnym, pewnym zasadom, ale czasami ten kolor będzie się zmieniał ikonografów, chociażby kolor twarzy, i też będzie wyrażał to, co ma wyrazić.
Prawda jest też taka o kanonie, że kanon przedstawiania postaci narzucała dana szkoła ikonograficzna, czyli każda szkoła jest w jakimś stosunku inna, dlatego nie bądźcie tacy łatwi w ocenianiu, że któraś ikona jest kanoniczna lub niekanoniczna. Zacznijmy ikony kochać, zacznijmy ikony przeżywać, a nie y, szukać krytyki. A tych wszystkich ikonografów, którzy są dopiero na swoim początku rozwoju, dopiero pierwszy raz gdzieś tam dotykają tego, bardzo Was proszę, nie sprzedawajcie swoich dzieł. Nie róbcie y, takich... Y, ja też popełniałem taki błąd y, kiedyś, tu się muszę przyznać, że, że to nie zawsze było tak, że, że, że pracowałem y, jakoś, jakoś tak, starałem się pracować głęboko, y, bo ja poznawałem też technologię. Ale czasami to, co widzę w internecie do sprzedaży i jeszcze cena tego, no to naprawdę jest dalekie do, od, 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 od ikony i od sensu ikony. Od sensu ikony, bo, bo ikona to jest dzieło, dzieło duchowe, dzieło, które musi zachować pewną, pewną technologię. Nie ma możliwości, jeżeli, jeżeli nie zachowamy tej technologii, no to, no to ona będzie po prostu taką trochę, no, no to ja wiem, że są, są tak zwane tam ikony, które, które można, bo ja sobie namalowałem i mi się podoba. Nie? Fajnie, że ci się podoba, ale wtedy niech tobie się podoba, a nie, nie rób, nie rób od razu pracowni z tego i, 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 i sprzedaży ikon. Bardzo serdecznie zapraszam na warsztaty. Będą warsztaty online, ale też będzie możliwość warsztatu w Wrocławiu. To wszystko zostanie w linkach gdzieś tam opisane, będzie można wejść na stronę. Pozdrawiam serdecznie.